Witam, witam, witam serdecznie. Dzisiaj przedstawiam wam Battlefielda. Nagrywa ja, Patryk i...
Kosma.
No, na start mnie zdjęli. Oczywiście.
Zajebiście.
O, fajnie. I znowu zginąłem. Więc...
Kurde, snajper.
To jest nie podbój, tylko... Czekaj, to co my gramy teraz?
To jest szturm.
Szturm. Gram dla was kimś od masznówki. O fuck, chodź tu. No fajnie.
Kurde, no jakiś ten HMMFWV.
Jaki ja mam cel?
Jakiś koleś w samochodziku jest.
Dobra, chwila. Ja tu... Dobra, gramy dalej. Kosma, może byś uda się przełączyć? Bo tak nam się niechcący <laughs> wyszło, że jesteśmy
Nie wiem, sprawdzę. Poczekaj, chcę tylko zabić kolesia. O, samochód wywalili.
w przeciwnych drużynach. Ale próbujemy dalej. Jest dość duża ilość snajperów.
No właśnie, nie jeden jest dobry. Dobra, poczekaj, już zaraz przejdę do ciebie.
A! Którzy mnie molestują.
Już tyle jest snajperów, że się nie opłaca. Ale są pełne zespoły, a weź ty spróbuj.
Czekaj, ja tu będę atakującym, ja się robię w snajpera i mnie zabiją, czekaj. Zabijcie mnie jak snajpera, czekaj.
Ty i snajper.
Stary, wiesz jakie to jest.
Dobry żart. Przecież ty nie masz siły na snajpera.
Tu same free kille latają, więc... Skończyła mi się amunicja w... Spoko. Z pistoleta będę zdejmował.
A ja to tutaj zajmuję się lataniem i reanimowaniem.
No zabijcie mnie, tak trudno mnie zabić. No, ktoś mnie zabił. No nie, nie respcie mnie, ludzie! Tak, stoją tutaj sobie 5 medyków. Ja nie zginę, tak? Lecę, bo chcę, lecę, bo chcę zabić kogoś. Jestem szturmowcem.
Fajnie, zabili mnie.
Jestem szturmowcem. Jestem szturmowcem. I latam jak Tak. O, no. A teraz czas na snajpera. Ile tu Polaków jest?
Mówisz?
No. I teraz patrzcie, snajper. Chodź do akcji.
Zobaczycie, jak Patryk nie umie grać snajperem.
Cicho. Cicho. Zawal, jestem snajperem.
Ja. Kurde no.
O, inny snajper mnie zdjął. O, rozpili mnie, tak. I kładę. Zabiłem kolesia? Tak.
Patryk, wiesz, gdzie jest najlepsza miejscówka dla snajperów atakujących? Tam dużo kolesi jest po prawej stronie. Tak.
A genialną miejscówkę miałem, kurczę. A słabą broń na snajperkę. Czekaj. Dostosuj. Wyposażenie. SKS jest dobry?
Nic to. Tak, ale to jest wielostrzałowiec.
O, koniec gry. No, dziękuję bardzo. Więc teraz to był test. Polecam się na przyszłość.